Jak to być youtuberem? No youtuberem być to jest tak trochę... No fajnie, no ale jak... No, fajnie tym youtuberom jest, jak się daje im suby. To fajnie się, on te youtubery się czują, a, a tak to ogóle no... Jak nagrywam filmiki, to się dobrze czuję. No i chcę, żebym miał więcej popularność, no i... No i tyle. No tylko jak to, no. No tak, no to popularność. No. Jakby ktoś popularność zyskał, no to ja bym tak czuł zaskoczony, no bo jakbym popularność zyskał, no. No bo, no, no bo czemu, no? No bo dużo popularność, no i dużo ludzi subskrybuje. No właśnie, a, a przypomniałem sobie. Stawcie suba, łapkę w górę, no i dzwoneczka jak chcecie. To był mój poradnik. A czy jaki por... A czy jaki nie się mylę, nie poradnik? No, o tak, taki filmik.